Niewolniku, protestuję. Jest sala tortur, a Gucio szczekał, żebym się miała na baczności.
Choćby nie wiem co, nie daj się zajść od tyłu. Ała!
Miejmy to za sobą. Niech ten koszmar się już skończy.
Co taka piękna młoda dama robi w moim gabinecie?
Dziękuję.
Ale mówiłem o niej. Miau, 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 miau.
Co? Moja matka była święta!
Co jej się stało?
Przepraszam, mój błąd. Przejęzyczyłem się, jeszcze nie opanowałem do końca kociego.
Nie wyjdę!
Miau.
Przysmak? Serio? Dobra, dawaj.
Miau, miau.
Ale mi ślinka cieknie. Dawaj!
Miau.
Więcej.
Miau.
Jeszcze.
Miau.
Jak tak patrzę na te chrupki, to aż tęsknię za moją karmą.
Koko! Jedzonko!
Znowu dałam się wykiwać.
O, wspaniale.
A co to za kundel?
Witam, jestem psem doktora.
Najpierw klęknij przed swoją kocią królową.
Mo, koty, nie ma takiej opcji. Miło mi cię poznać. Jestem Korniszon, ale możesz mnie wołać Korni.
Nie będę cię w ogóle wołać, kundlu. Korni, przyjacielu, ratuj.
Przed chwilą powiedziałaś na mnie kundlu.
Nie kundlu, tylko kumplu. Miała! O nie.
Miau i wow, miau, miau.
Co?
Przepraszam, czy pan rozmawia ze zwierzętami?
Tak, moim marzeniem zawsze było leczenie świnek morskich, ale do tego trzeba mieć specjalizację ze zwierząt egzotycznych.
W tej specjalizacji uczą też języka zwierząt, tak?
Nie, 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 nie. Tego nauczyłem się podczas moich podróży astralnych.
Aha.
A teraz co on kombinuje, he? Nie, nie puszczę. Nie jestem Gucio. Ech.
A on co?
Oho, mój pan łączy się z bazą.
Mamy wyniki z laboratorium. Kubka jest czysta, a odrobaczanie nie będzie potrzebne.
Hej, a w sumie czemu on taki?
Ohoho, świetna historia. Fajnie, że zapytałaś. Otóż on kiedyś wsadził palce do kontaktu.
Hej, żartowałam, nie obchodzi mnie to.
O, koty.
Pora na szczepienie przeciwko wściekliźnie.
Co on gada?
Że da ci lekarstwo na wściekliznę.
To i tak nic nie da.
Hmm?
I tak będę wściekła. Zawsze jestem.
No więc odrobaczanie nie będzie konieczne. Kubka ok, temperatura ok, brzuszek ok.
Jesteśmy pierwszy raz, a pan zna już całą kartotekę Koko na pamięć?
Moja pamięć jest absolutna.
Cool.
Hej, Karnisz!
Cornish. Poza tym Lord Cornish, jak już.
Nigdy nie powiedziałam tego żadnemu psu, ale jesteś okej.
Słucham?
Jesteś w porządku!
Miaui waui!
Mogę gdakać pontonu? A, wracać do domu! Miau!
To dziękujemy. Do widzenia.
Miaui waui, Koko!
Przestań kaleczyć mój język kotczysty!
Pamiętajcie o łapce, o subie i o naszym kodzie promocyjnym. Ho, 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 ho.